Siemano, dzisiaj gramy pierwszy raz w Null's Brawl Stars. Dobra, wiecie, w co gramy. Mm. To teraz spróbujemy, to od razu wszystkich zadymię, że za darmo się ma. Mm. I tu chyba czterdzieści jeden jest, no dobrze mówię. Mm. Więc no co, zagramy jedną gierę. Zobaczycie, jak to wygląda tutaj ten. Skrzynki za darmo są. Jest tego chyba nowsza wersja, ale nie wiem. Mm. No to tak o, no i se można fajnie zagrać, no. Za darmo i tu na przykład za wygraną dostajesz sto trzydzieści pięć pucharków, bo już trochę próbowałem, co nie? O, patrzcie. A ja po przegranej dostaje się dużo minusów. Tu akurat zero, bo nie mam co zabrać ani dodać, więc zero. Mm. No i co? No i to na tyle w tym odcinku. Nara.